Rozdział 8. Tamtej nocy przy kominku Marina opowiedziała mi historię Hermana i pałacyku na Sarria. Herman Blau przyszedł na świat w zamożnej rodzinie należącej do katalońskiej burżuazji, która przeżywała wówczas dni swojej świetności. Dynastia Blau poszczycić się mogła lożą w Teatrze Eliseo, kolonią przemysłową na nabrzeżu rzeki Segre i niejednym skandalem stanowiącym doskonałą pożywkę dla ploteczek, od których aż huczało w najwyższych sferach Barcelony. Mówiło się między innymi, że mały Herman nie był wcale synem patriarchy Blau, lecz owocem związku swojej matki Diany z człowiekiem o imieniu Quim Salvat, postacią niezwykle barwną. Salvat był libertynem, portrecistą i zawodowym satyrem, w tej właśnie kolejności. Z upodobaniem budził zgorszenie wśród przedstawicieli znamienitych rodów, co mu nie przeszkadzało uwieczniać na płótnach ich fizjonomii i pobierać za to astronomicznych honorariów. Nie wiadomo, ile prawdy było w owych plotkach, jedno wszakże nie ulegało wątpliwości. Herman ani fizycznie, ani z charakteru nie przypominał żadnego ze swych krewnych. Interesował się tylko rysunkiem i malarstwem, co oczywiście wszystkim, a szczególnie jego oficjalnemu ojcu, wydawało się nader podejrzane. W dniu 17 urodzin Hermana ojciec obwieścił, że w rodzinie nie ma miejsca dla darmozjadów i niebieskich ptaków. Oświadczył, iż jeśli syn będzie dalej uparcie trwał w pragnieniu bycia artystą, znajdzie mu pracę w fabryce przy taśmie, w kamieniołomie, pośle w kamasze albo odda pod skrzydła jakiejkolwiek instytucji zdolnej zrobić z niego prawdziwego mężczyznę. Wobec takich perspektyw Herman postanowił uciec z domu. 24 godziny później przyprowadzono go z powrotem na łono rodziny w policyjnej obstawie. Ojciec Hermana, zdesperowany i rozczarowany postawą swojego pierworodnego potomka, zdecydował się ulokować nadzieję w drugim z synów, Gasparze, bardzo zainteresowanym branżą tekstylną i gotowym kontynuować rodzinne tradycje. Lękając się o przyszłość Hermana, stary Blau zapisał mu pałacyk na Sarria, wówczas już nieco opuszczony. Chociaż wszystkim nam przenosisz wstyd, nie po to harowałem całe życie jak wół, aby mój syn się znalazł na ulicy, powiedział. Posiadłością, która swego czasu była ulubionym miejscem spotkań śmietanki towarzyskiej, nikt się już nie zajmował. Uznano ją za przeklętą. Szeptano między innymi, że tu właśnie odbywały się sekretne schadzki Diany i libertyna Salvata. W ten oto sposób, ironicznym zrządzeniem losu, Herman został właścicielem pałacyku. Niedługo później, dzięki potajemnemu wstawiennictwu matki, Herman stał się uczniem samego Kima Salvata.
Przy pierwszym spotkaniu Salvat spojrzał mu głęboko w oczy i rzekł: Po pierwsze, nie jestem twoim ojcem, a twoją matkę znam tylko z widzenia. Po drugie, nieodłącznymi składnikami życia artysty są ryzyko, niepewność jutra i prawie zawsze ubóstwo. Takiego życia się nie wybiera, raczej ono wybiera ciebie. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości dotyczące któregoś z tych punktów, lepiej będzie, jeśli od razu sobie pójdziesz. Herman został. Lata spędzone w pracowni Salvata oznaczały dla Hermana wejście w zupełnie nowy świat. Po raz pierwszy ktoś rozpoznał w nim talent i uwierzył, że może stać się kimś więcej niż tylko mizerną kopią ojca. Herman był teraz zupełnie innym człowiekiem. Przez pierwsze pół roku terminowania u swojego mistrza nauczył się więcej niż przez całe swoje dotychczasowe życie. Salvat był mężczyzną ekstrawaganckim i rozrzutnym, miłośnikiem światowych rozkoszy. Malował wyłącznie w nocy i chociaż nie odznaczał się świetną prezencją, najbardziej przypominał chyba niedźwiedzia, zasłużył na opinię prawdziwego pożeracza niewieścich serc, obdarzonego niezwykłym darem uwodzenia, wykorzystywanym przezeń z większą jeszcze biegłością niż pędzel. Zniewalającej urody modelki i damy z wyższych sfer zjawiały się w studiu, pragnąc pozować malarzowi. Herman zawsze podejrzewał jednak, że pragnęły czegoś więcej. Salvat znał się na winach, na poezji, umiał snuć opowieści o baśniowych miastach, nieobce mu były tajniki miłosnych akrobacji rodem z Bombaju. Przeżył niezwykle intensywnie swoje 47 lat. Zawsze powtarzał, że ludzie zachowują się tak, jakby byli nieśmiertelni i to było ich zgubą. Śmiał się z życia i śmiał się ze śmierci, z tego co boskie i z tego co ludzkie. Gotował lepiej niż najsłynniejsi kucharze z przewodnika Michelin, a jadł więcej niż wszyscy oni razem wzięci. Przez lata, które spędzili razem, Salvat stał się dla Hermana mistrzem i najlepszym przyjacielem. Ojciec Mariny wiedział, że wszystko, co osiągnął jako człowiek i jako malarz, zawdzięczał swojemu mentorowi. Kim Salvat był jednym z niewielu szczęśliwców, którzy poznali sekret światła. Mawiał, że jest ono jak kapryśna i świadoma swoich wdzięków tancerka. Spod jego pędzla wychodziły cudowne smugi, które rozświetlały płótno i otwierały wrota duszy. Tak przynajmniej głosił tekst w jednym z katalogów jego wystaw.
Malowanie to pisanie światłem, twierdził Salvat. Najpierw trzeba poznać alfabet, potem gramatykę. Dopiero wtedy można myśleć o własnym stylu i magii. Kim Salvat zabierał Hermana w liczne podróże. Zwiedzili razem Paryż, Wiedeń, Berlin i Rzym. Herman szybko zrozumiał, że jego mistrz nie tylko znakomicie maluje, ale równie dobrze, a może nawet lepiej, potrafi sprzedać własną sztukę. I w tym tkwiła tajemnica jego sukcesu. Na 1000 osób, które kupują obraz, może jedna ma pojęcie o tym, co nabyła, tłumaczył malarz ze śmiechem. Pozostali nie kupują dzieła sztuki, ale artystę, jego nazwisko, to, co o nim usłyszeli i niemal zawsze to, co sobie na jego temat wyobrazili. Obrazy sprzedaje się tak, jak cudowne medykamenty albo miłosne eliksiry, Hermanie. Różnica tkwi tylko w cenie. Wielkie serce Kima Salvat stanęło na zawsze 17 lipca 1938 roku. Niektórzy mówili, że żył zbyt intensywnie. Herman jednak zawsze był zdania, że to groza wojny zabiła w jego mentorze wiarę i chęć życia. Mógłbym malować nawet 1000 lat, wyszeptał Salvat na łożu śmierci, a i tak nie zmieniłbym ani na jotę ludzkiego barbarzyństwa, ignorancji ani bestialskiego okrucieństwa. Piękno to tylko słaby podmuch wobec wichrów rzeczywistości, Hermanie. Moja sztuka nie ma sensu, jest daremna. Nieskończenie długi szereg jego kochanek, wierzycieli, przyjaciół, tuziny znajomych, którym pomógł, nie żądając nic w zamian, opłakiwały go na pogrzebie. Wszyscy mieli poczucie, że od tej pory będą bardziej samotni, że jakieś światło zgasło na zawsze, pozostawiając po sobie dojmującą pustkę. Salvat zapisał Hermanowi w spadku skromniutką kwotę i swoją pracownię. Polecił, by rozdzielił resztę. Nie było tego dużo, gdyż Salvat wydawał więcej niż zarabiał i nierzadko żył na kredyt. Pomiędzy kochanki i przyjaciół. Notariusz odpowiedzialny za egzekucję testamentu wręczył Hermanowi list, który napisał Salvat, przeczuwając zbliżający się koniec. List miał być otwarty dopiero po śmierci malarza. Ze łzami w oczach zrozpaczony młodzieniec włóczył się całą noc po mieście. Świt zastał go na falochronie portu. Tam przy pierwszym brzasku Herman przeczytał ostatnie słowa swego mistrza.
Kochany Hermanie, nie powiedziałem ci tego za życia, gdyż sądziłem, że powinienem poczekać na odpowiedni moment. Teraz jednak boję się, iż kiedy to nastąpi, mnie już przy tobie nie będzie. Nigdy, Hermanie, nie było mi dane poznać zdolniejszego od ciebie malarza. To właśnie chcę ci wyznać. Pewnie jeszcze o tym nie wiesz, ani nie możesz zrozumieć, ale masz naprawdę niezwykły talent, a moją jedyną zasługą jest to, że go rozpoznałem. Nauczyłem się od ciebie więcej niż ty ode mnie, chociaż zapewne nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Żałuję, że nie miałeś mistrza, na jakiego zasługujesz, zdolnego pokierować tobą lepiej niż ja, Hermanie. Hermanie, ty jesteś głosem światła. Nam pozostaje tylko słuchać. Nigdy o tym nie zapominaj. Twój mistrz ogłasza się od dziś twoim uczniem i pozostaje na zawsze najlepszym przyjacielem. Salvat. Uciekając od bolesnych wspomnień, Herman tydzień później wyruszył do Paryża. Zaproponowano mu posadę nauczyciela w Akademii Sztuk Pięknych. Przez następne 10 lat ani razu nie odwiedził Barcelony. W Paryżu Herman zaczął zyskiwać uznanie jako portrecista. Tam też odkrył nową pasję, która miała nie opuścić go już nigdy. Operę. Jego obrazy sprzedawały się coraz lepiej i pewien marchand, znajomy z czasów terminowania u Salvata, zgodził się go reprezentować. Czerpane z tego źródła dochody i profesorska pensja wystarczały Hermanowi na skromne, ale godne życie. Zgromadziwszy pewne oszczędności i skorzystawszy z rozlicznych koneksji rektora własnej uczelni, który był na ty z połową Paryża, zdołał zarezerwować sobie miejsce w operze na cały sezon. Nic nadzwyczajnego. Amfiteatr, szósty rząd, trochę za bardzo z lewej strony. Muzyka wszakże docierała tam równie wspaniała, niezależnie od cen biletów i hierarchii miejsc. Tam zobaczył ją po raz pierwszy. Zdała mu się istotą, która zeszła z obrazu Salvat. Chociaż była niezwykle piękna, nawet jej uroda blakła, kiedy usłyszało się jej głos. Nazywała się Christen Auermann. Miała 19 lat, była wschodzącą gwiazdą światowej opery. Tego samego wieczoru na przyjęciu organizowanym przez zespół po spektaklu została przedstawiona Hermanowi. Malarz dostał się na nie jako krytyk muzyczny z Le Monde. Kiedy uścisnął dłoń śpiewaczki, odebrało mu mowę. Jak na francuskiego krytyka mówi pan niewiele i słychać u pana obcy akcent, zażartowała Christen. Herman w tym momencie zrozumiał, że zrobi wszystko, by się ożenić z tą kobietą.
Miał ochotę uciec się do jednej z uwodzicielskich sztuczek, które podpatrzył u swego mentora, ale Salvat był jedyny w swoim rodzaju i naśladowanie go nie miało sensu. Tak rozpoczęła się zabawa w kotka i myszkę, co trwało 6 lat, by zakończyć się wreszcie pewnego letniego popołudnia 1946 roku w małej kapliczce w Normandii. W dzień ślubnych uroczystości w powietrzu unosił się jeszcze trupi zapach wojny. Kristen i Herman wkrótce potem przyjechali do Barcelony i osiedlili się w dzielnicy Sarria. Niezamieszkany od lat pałacyk przypominał co prawda widmowe muzeum, ale optymizm Kristen i 3 tygodnie gruntownych porządków zrobiły swoje. W ten oto sposób rozpoczęła się epoka największego splendoru pałacyku na Sarria. Herman malował bez przerwy, rozpierała go energia, której pochodzenia sam nie potrafił wytłumaczyć. W wyższych sferach zapanowała moda na jego obrazy. Już wkrótce posiadanie płótna sygnowanego przez Blaua stało się warunkiem sine qua non przynależności do dobrego towarzystwa. Nagle ojciec malarza zaczął chełpić się publicznie sławą syna. Zawsze wierzyłem w jego talent. Sukces miał we krwi, jak wszyscy w naszej rodzinie i jestem najdumniejszym ojcem na świecie, powtarzał tak często, że wkrótce sam w to uwierzył. Marszandzi i przedstawiciele galerii, którzy wcześniej nawet nie odpowiadali Hermanowi na pozdrowienie, teraz wychodzili ze skóry, by mu się przypodobać. Pośród tego festiwalu próżności i hipokryzji Herman ani na chwilę nie zapomniał, czego nauczył go Salvat. Kristen tymczasem robiła zawrotną karierę. W epoce, kiedy zaczęto produkować płyty gramofonowe na 78 obrotów, jej głos był jednym z pierwszych, które utrwalono. W pałacyku na Sarria nastały lata szczęścia i światła. I nikt nie zauważył gromadzących się na horyzoncie czarnych chmur. Nikt nie przykładał zbytniej wagi do omdleń i zawrotów głowy Kristen. Sukces, nieustanne podróże, stres związany z premierami wydawały się wszystko tłumaczyć. Zbadana przez doktora Cabalisa usłyszała dwie wiadomości, które zmieniły jej świat na zawsze. Po pierwsze, była w ciąży. Po drugie, nieuleczalna choroba krwi powoli odbierała jej życie. Został jej rok, najwyżej 2 lata. Tego dnia, opuszczając gabinet lekarski, Kristen obstalowała w General Rejojera Suiza przy Via Augusta złoty zegarek z inskrypcją dla Hermana. Wyryty napis głosił: dla Hermana, który jest głosem światła. K. A. 19 stycznia 1964. Zegarek nieubłaganie odliczał godziny wspólnego życia, które im jeszcze pozostały.
Kristen musiała porzucić scenę i karierę. Pożegnalna gala odbyła się w barcelońskim Liceo, gdzie wystąpiła z Lakmé Deliba, jej ulubionego kompozytora. Niezrównany głos Kristen zabrzmiał tam po raz ostatni. W czasie, gdy żona oczekiwała narodzin dziecka, Herman namalował serię jej portretów, przewyższających wszystkie jego dotychczasowe dzieła. Nigdy nie zgodził się sprzedać żadnego z nich. 26 września 1964 roku w pałacyku Nazaria przyszła na świat jasnowłosa dziewczynka o popielatych oczach, takich jak matki. Rodzice dali jej na imię Marina. Wydawała się żywą podobizną Kristen i była obdarzona równie promienistą twarzą. Kristen Auermann zmarła 6 miesięcy później w tym samym pokoju, w którym urodziła córkę i spędziła z Hermanem najszczęśliwsze chwile swojego życia. Mąż czuwał przy niej całą noc, ściskając jej bladą, drżącą dłoń. O świcie zdał sobie sprawę, że jest zupełnie zimna. Miesiąc po jej śmierci Herman wszedł do swej pracowni na strychu. Mała Marina bawiła się na podłodze u jego stóp. Herman wziął pędzel i stanął przed płótnem. Poczuł, że oczy zachodzą mu łzami, a pędzel wypada z rąk. Herman Blau nie namalował więcej ani jednego obrazu. Przemawiające przez niego światło umilkło na zawsze.